Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj opowiemy o książce pod tytułem Fingal i Aileen. Opowieść o sile przyjaźni napisała Anna Śliwińska, a wydało wydawnictwo Cześć Jula.
Lemoniada. Cześć.
Czytałaś tę książkę z zapartym tchem. Baśniowa, bardzo ciepła, wzruszająca opowieść.
Tak, yy, ta opowieść jest o olbrzymie i o dziewczynce, która ma na imię Aileen. Ym, olbrzym y, mieszka na y, bezludnej wyspie i ma za przyjaciół mewy, ptaki, ale czuje się bardzo samotnie. E, I pewnego dnia po prostu ym, dziewczynka do niego przyszła i y, mu zadawała pytania, a on się tak przestraszył, bo się bał ludzi, bo oni cięli trze- drzewa i psuli mu przyrodę. Więc on się na początku przestraszył, ale okazało się, że ta dziewczynka jest bardzo miła i po prostu się tak z nią zaprzyjaźnił, ym, że już jak miał się z nią spotkać, to już nie mógł się doczekać.
Tak, prawdziwa przyjaźń. Ale tu jest jeszcze to, co zauważyłaś, mowa o tym, że nie można też ludzi osądzać. Eee, często włącza nam się taki tryb sędziego, sprawiedliwego. Ja wiem, jaki ten drugi człowiek jest, ja na pewno bym tak nie zrobił, albo i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest dobra postawa?
Nie, bo jak kogoś się osądza, yy, to to jest właśnie źle, bo może ten ktoś yy, się nie, wi- nie wydawać miły, ym, ale jak już się polubi, yy, polubi kogoś, to wydaje się, że po prostu on jest bardzo, bardzo fajny, fajnie się z nim gra w piłkę na przykład.
Wystarczy się bliżej poznać po prostu, nie osądzać po pierwszym wrażeniu.
Tak.
Dobra, no i jest ten olbrzym, jest ta dziewczynka, zaczynają się kumplować. No i jakieś mają przygody, co tam się dzieje?
Um, ten olbrzym właśnie pokazuje dziewczynce Aileen. Y, a, jeszcze Aileen y, dała mu imię, imię Fingal. Y, I ten ol, i te Fingal y, jej pokazuje przyrodę, y, jego, y, jego tajemnicze jaskinie. Y, pokazuje jej całą swoją wyspę. I wędrują na spacery, dużo bardzo spędzają razem czasu.
Rozmawiają, tak, dzielą się swoimi przemyśleniami również. A czy przyjaźń to jest potrzebna rzecz, jak ci się wydaje?
Tak, przyjaźń jest bardzo potrzebna, bo bez przyjaciół tak naprawdę ci się wydaje, że łatwo jest bez przyjaciół, że możesz żyć bez przyjaciół, ale to nieprawda, bo na przykład jak nie masz przyjaciół, to siedzisz w domu, nic nie robisz, nie możesz się z nikim spotkać. I jak jesteś niemiły dla kogoś, to ta osoba po prostu nie chce się z tobą bawić. I jak ym, będziesz miły dla kogoś, to y, właśnie y, możesz mieć przyjaciela wtedy.
Czy samotność to jest rzecz fajna czy niefajna?
Moim zdaniem nie fajna, dla niektórych może fajna, ale dla mnie to nie fajna rzecz, ym, bo gdy jest się samotnym, to po prostu nie masz się z kim bawić. Tak samo jak z rodzeństwem. Jak nie masz rodzeństwa, to po prostu y, nie masz co robić.
<laughs> No, i musisz sobie samemu coś wymyślać, ale tak, masz rację. Samotność to nie jest dobra rzecz yy, dla człowieka i człowiek nie jest stworzony do życia w samotności. Yy, wracając do książki, bo oni, ci bohaterowie tutaj mają różne potem przygody, perypetie, ale chciałbym, żebyś mi powiedziała, jak wygląda środek książki.
Y, chciałam powiedzieć, że w środku y, tak naprawdę ta książka jest krótka, bo ma grube strony y, i łatwo się ją czyta, szybko. Y, bardzo ładne obrazki, y, staranne y, i bardzo ładnie wykończona książka, moim zdaniem.
Tak, taka solidna, w ogóle, tak jak mówisz, grube, grube strony, duży, czytelny druk. Spokojnie można przeczytać, co? Będąc szkolniakiem.
Tak, jak jesteś szkolniakiem, to po prostu sobie przeczytasz, bo ym, są właśnie duże litery, ym, takie średnie, nie za małe, nie za duże. Yy, I bardzo <laughs> zwróż, ym, i bardzo ym, też są zwroty akcji.
Tak, to prawda, są zwroty akcji, a powiedz mi jeszcze jedno. Czy na przykład poświęcanie swojego czasu dla innych albo jakichś przyjemności swoich na rzecz innych, to jest potrzebne, to jest ważne?
Tak, bo wtedy ta osoba ma więcej czasu y, z tobą, może, możecie więcej czasu ze sobą spędzać. Y, I jeżeli ym, oddajesz na przykład y, swój czas innej osobie, to tej osobie z którą się zaprzyjaźniłeś, to może być bardzo miło i możesz nawet doprowadzić do tego, że będzie wesoła.
No właśnie, oddawanie, również poświęcanie się w przyjaźni, w miłości są to rzeczy bardzo, bardzo ważne, bardzo potrzebne, tak jak zauważyłaś, rezygnowanie również z siebie, nie? Ze swojego czasami egoizmu, bo człowiek egoistą jest z natury. Natomiast mm, książka jest z morałem.
Tak, morał z tej książki jest taki, że nie można osądzać ludzi, że przyjaźń jest tak naprawdę najważniejsza i że, i że można poświęcić swój czas i że yy, i dlatego ym, ma się przyjaciół i że bez przyjaciół nie można po prostu żyć.
Tak jest. Można żyć bez przyjaciół, ale na pewno jest o wiele gorzej, jak się nie ma bliskich osób przy sobie. Słuchaj, dlaczego warto przeczytać tę książkę, mieć ją w swojej biblioteczce, zwrócić właśnie na ten tytuł uwagę?
Yy, dlatego, bo to jest książka bardzo ciekawa. Yy, moim zdaniem po prostu ja bym ją wszystkim polecała, bo ona jest o przyjaźni, jest bardzo moim zdaniem fajna. Yy, I fajna opowieść.
Tak, no i też jest tłem historii, są też są miejsca, które istnieją naprawdę, co również jakby tak przybliża czytelnika do tej książki, że nie jest to takie oderwane od rzeczywistości fantastyka tylko ze strony autorki, ale ona również opisuje realne środowiska, w których ci bohaterowie się odnajdują, nie?
Tak. Ym, właśnie ym, jest na prawdzi- jest na prawdziwo, y, że to jest to jest szkocka wyspa, na której mieszkał ym, Fingal. Y, I to jest na przykład grota Fin- Fingala, to, y, to jest też w, Sz- w Szkocji. Wyspa Staff, Staffa też. Ym, jest właśnie y, dużo miejsc. Postaci są wymyślone, ale miejsca już prawdziwe, wszystkie.
Właśnie, fajnie by było kiedyś sobie jechać do Szkocji i zobaczyć to miejsce, nie?
Tak.
Dobra, w takim razie polecamy wszystkim dzieciakom y, przeczytanie tej uroczej książki, bo y, uważam, że y, książka z morałem, y, ale również taka wartościowa, niosąca, mająca coś do przekazania najmłodszym czytelnikom.
Zgadzam się z tobą serdecznie.
Haha, no to fajnie. Dziękuję Ci za wywiad i trzymaj się ciepło.
Proszę, pa!